I am that I am. Adamus of Saint Germain.
Droga Szambro, co powiecie na ten wspaniały, wielki oddech dla waszego ciała wolnej energii? Weź głęboki oddech i poczuj go w swoim ciele. Wasz oddech powinien być naturalny. Wasz oddech pokazuje, jak dalece pozwalacie, żeby energia wpłynęła do waszego ciała. Jeśli wasz oddech jest rwany, to pokazuje, że po prostu się wstrzymujecie i ograniczacie. A jeśli natychmiast robicie wydech, to znaczy, że nie delektujecie się nim, nie pozwalacie się mu zatopić w was. Wpuśćcie energię do waszej istoty. Czasami pojawia się opór, ale oddech jest dobrym wskaźnikiem, jak dalece wpuszczacie energię. Czy oddychacie swobodnie, luźno i otwarcie, czy może stosujecie wymówki, czy po prostu ograniczacie oddech tak bardzo, że ledwo starcza wam tlenu. Wdychajcie swoje ja, wdychajcie siebie. Kiedy wdychacie całość siebie, człowieka ja jestem mistrzem, oddychacie całym sobą, pobudzacie wtedy wasze zmysły, waszą sensualność i otwieracie się. Mówicie, że macie obolałe ciała. Tak, bo opieracie się, bo stawiacie opór. Dlatego też ostatnią rzeczą, jaką naprawdę macie ochotę zrobić, to wziąć ten głęboki oddech, ponieważ wtedy wasze ciała bolą jeszcze bardziej. Cokolwiek by to nie było, ręka, głowa, serce, kolano i tak dalej. I stąd opór. Zmniejszacie głębokość oddechu, bo powoduje ból. Boli bycie żywym. Oddychajcie wszystkim, z problemami, z dostatkiem, ze zdrowiem, z kreacją, z obfitością, z czym tylko chcecie. Ale oddychajcie. Oddychajcie, droga Szambro. Zapraszam do zamknięcia oczu i wzięcia głębokiego oddechu przez nos.
Oddychaj, oddychaj, oddychaj głęboko. Oddychaj. Zrelaksuj się. Oddychaj. Weź głęboki oddech i wejdź dalej w to, co dzieje się teraz w Twoim ciele. Oddychaj. Oddychaj głęboko. Weź głęboki oddech. Oddychaj i czuj. Czy znajdujesz jakieś obszary, które wysyłają Ci wiadomość? A może gdzieś w ciele odczuwasz ból? Jeśli tak, to jakaś część ciała chce Ci powiedzieć coś. Oddychaj tym. Oddychaj. Weź głęboki oddech. Oddychaj tym. A teraz wejdź do przyjemnej przestrzeni i dostrój się do energii Twojego serca. Weź głęboki oddech i oddychaj. Tak. Oddychaj. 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 Czuj wdzięczność i zanurz się w energii miłości i współczuciu Boga. Oddychaj. Oddychaj tym. Oddychaj. Niech miłość ducha wypełni każdą komórkę Twojego ciała i DNA i niech to przeniknie do rdzenia Twojej istoty. Weź z tym głęboki oddech. Oddychaj.
Oddychaj. Oddychaj tym oddechem życia. Oddychaj głęboko. Oddychaj tym. Oddychaj. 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 Ja jestem. Ja istnieję. Oddychaj. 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 Oddychaj tym. Ja jestem. To jest oddech życia. Oddychaj tym.